Flippo uwielbiał przygody. Dziś jego przyjaciółka Omnia zabierała go do krainy jasnych kolorów i fascynujących dźwięków, Indii. Ścisnął plecak, gotowy, by dowiedzieć się czegoś o duchowości i różnorodności. Aegis czasu, przebrany za tuk-tuka, wylądował z delikatnym uderzeniem. Flippo aż złapał oddech. Bazar tętnił ludźmi, pachnącymi przyprawami i olśniewającymi tkaninami. To był wir nowych wrażeń. Wow, powiedział Flippo, marszcząc nos na nieznane zapachy. Omnia się uśmiechnęła. To są Indie, Flippo. Miejsce, w którym wiele wierzeń żyje razem. Dziś je zrozumiemy. Nagle pojawił się ekran holograficzny. Omnia pokazała Flippo zdjęcia świątyń, medytujących mnichów i pozycji jogi. Hinduizm, buddyzm, joga, wyjaśniła, ścieżki do znalezienia wewnętrznego spokoju. Flippo zajrzał do świątyni. Ludzie modlili się i składali kwiaty. Przyglądał się im w ciszy, szanując ich przekonania. To było tak inne od tego, co znał. Miły starzec z długą, białą brodą uśmiechnął się do Flippo. Witaj, powiedział. Jestem Deva. Chodź, medytuj ze mną i poczuj jedność wszystkich rzeczy. Flippo usiadł obok Devy, zamknął oczy i próbował uspokoić umysł. To było trudne, ale powoli poczuł, jak ogarnia go spokój. Deva pokazała Flippo kolorowe zdjęcia Holi, święta kolorów, i Diwali, święta świateł. Wiele uroczystości, ale jeden duch radości, powiedział. Omnia pojawiła się ponownie. Widzisz, Flippo? Duchowość kształtuje sposób, w jaki ludzie żyją, pracują i świętują, powiedziała. Sprawia, że społeczeństwa są wyjątkowe i piękne. Podeszła do nich mała dziewczynka o jasnych oczach. Cześć, jestem Priya, powiedziała. Uwielbiam opowiadać historie i malować mandale. Dołączysz do mnie? Flippo i Priya siedzieli razem, malując wirujące wzory na papierze. To są mandale, wyjaśniła Priya. Pomagają nam znaleźć wewnętrzny spokój. Flippo dołączył do małej grupy na pielgrzymce. Zobaczył ludzi chodzących boso, śpiewających i niosących ofiary. Ich wiara była silna i inspirująca. Flippo myślał o wszystkim, co widział. Indie były pełne różnych wierzeń, ale wszyscy wydawali się być połączeni poszukiwaniem czegoś większego niż oni sami. Miało się rozpocząć lokalne święto. Flippo pomógł w dekorowaniu, wieszając kolorowe wstążki i lampiony. Był szczęśliwy, że jest częścią społeczności. Nadszedł czas pożegnania. Deva dała Flippo mały dzwonek modlitewny. Priya dała mu piękną mandalę. Pamiętaj o jedności, powiedzieli. Flippo wrócił do Aegis czasu, ostrożnie umieszczając swoje prezenty w plecaku. Dowiedział się tak wiele o kulturze indyjskiej. Omnia się uśmiechnęła. Widzisz, Flippo, powiedziała, poszukiwanie sensu i połączenia jest ważne wszędzie, bez względu na to, w co wierzymy.
Na ekranie pojawiło się nowe miejsce, Dolina Krzemowa. Następny przystanek, ogłosiła Omnia, kraina technologii i innowacji. Flippo poprawił tablet i sprawdził kredki. Był gotowy na nową misję. Zrozumienie technologii i kreatywności. Na ekranie pojawiło się podsumowanie jego indyjskiej przygody. Świątynie, festiwale i przyjaciele. Flippo się uśmiechnął. Nigdy nie zapomni tego, czego się nauczył. Omnia stworzyła wizualne porównanie. Kolorowa duchowość Indii obok eleganckiej innowacji Doliny Krzemowej. Dwa różne światy, dwa różne rodzaje postępu.
Z mądrością wokół uczy ciszy serca.
Aegis czasu migotał i wzniósł się na niebo, gotowy do podróży do Doliny Krzemowej. Czekała na niego nowa przygoda. Gwiazdka pulsowała jasno, wysyłając dane i algorytmy. Aegis czasu był gotowy do zbierania nowych informacji w krainie technologii. Podróż między Indiami a Doliną Krzemową przebiegła gładko. Zrozumienie różnych kultur było jak łączenie różnych światów. W oddali pojawiła się linia horyzontu Doliny Krzemowej. Wysokie budynki i jasne światła błyszczały w słońcu. Jakie tajemnice innowacji czekały Flippo?
Omnia wszystko skanuje, duchowość w